Autopromocja.
Zostańcie z nami. Już za chwilę pingwiny z Madagaskaru. Wstrzymaj oddech! Oto najwspanialszy, gąbczasto-kanciasty, odjazdowy serial wszechczasów. Więcej zasługujących na Oscara występów. Więcej szalonych akrobacji. Więcej oszałamiających efektów specjalnych. I więcej szokujących skandali niż kiedykolwiek wcześniej. Najbardziej i najwspanialej gąbczasto-spektakularna jazda w historii telewizji. SpongeBob Kanciastoporty. Dzisiaj o 18:55 tylko na Nickelodeon. Nickelodeon przedstawia niepokonany zespół Żuraw, Małpa i Żmija, Tygrysica, Modliszka i Po. Kung Fu Panda. Legenda o niezwykłości. Od poniedziałku do piątku o 7:05 i 15:30 tylko na Nickelodeon. To była autopromocja. Za chwilę reklama. Już po reklamie. Wracamy do programu Nickelodeon.